Siema, z tej strony Fabian, witam bardzo serdecznie w pierwszym naszym tutaj odcineczku z Dying Lighta. Wracamy do tej gierki oczywiście w poszukiwaniu Kalisza, bo ta seria będzie oczywiście w pojedynkę. Nagrywałem, widzowie, <laughs> bardzo dawno serię oczywiście z Dying Lighta. Czemu tak pytacie, czemu tak się podśmiałem lekko? No bo kurde, no wiadomo, że to były pierwsze początki serii i wiadomo, że nie było wtedy, nie montowałem, nie robiłem miniaturek fajnych, więc no teraz będzie wszystko inaczej. Mam nadzieję, że będziecie bawić się bardzo dobrze ze mną i z Kaliszem tutaj ogólnie przy tej serii. Oczywiście The Following też się pojawi. A też wiadomo, gierka była za darmo na Epiku, więc trochę z dedykacją dla was. Wracamy. Oczywiście też KS odebrał tą gierkę, bo nie kupował jej, więc za free odebrał na Epiku. Oczywiście pamiętajcie o subie zwanej na początku, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, bo naprawdę szykuje się zajebista seria według mnie. I łapeczkę, jeżeli spodobał odcinek. A w tym odcinku przejdziemy sobie widzowie prolog. No to oczywiście pakiety DLC. <clears throat> Zrobimy sobie wszystko w grze na 100%, zrobimy grę. Oczywiście pamiętajcie, jak skończymy tą serię, albo nawet nie, będą się pojawiać dalej odcinki z DLC z Dying Lighta 2, wracamy, bo skończyliśmy Dead Space Remake i wracamy oczywiście też z fabułą w Dying Light 2, więc tak będzie takie, będą serie 1, 2, Dying Light, będzie takie inaczej. Jeszcze na tym pomyślę, ale no tak po prostu będzie. Dobra. Bez przedłużania dłuższego, bo ten wstęp, widzowie, trwa więcej niż odcinek zaraz. Nie wiem, co powiedziałem. Ale okej, widzowie, bez żadnego przedłużania idziemy sobie do gierki pierwszy raz po długiej przerwie. Poszukiwanie oczywiście szukamy, widzowie, Kalisza. Tu zacząłem sobie grę na test dźwięku i tak dalej. Oczywiście czy gra wszystko fajnie działa. Ja widzę, zaczynam gierkę. Mam nadzieję, że nie będzie gra za głośno. Zobaczymy zresztą, więc szukamy, widzowie, Kalisza. Mam nadzieję, że go znajdziemy. Oczywiście gramy sobie na trybie normalnym. Nie ma co szaleć. No i co? Ja się wyciszam wam. Słuchajcie kastenki. Każdy już to zna, ale się wyciszam.
Chód aktywowany. Rozpocząć odprawę.
Aran już blisko.
Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini GRE za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje GRE i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa.
Skok za 10 sekund.
Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja.
Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga. Do tyłu! Do tyłu!
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi! Leć! Uciekaj!
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Oczywiście widzowie, wiadomo, tutaj nie wiem, czy granie było trochę za głośno, ale to taka scenka, każdy ją będzie znał. No ale no. No po prostu wracamy z tą serią. Bardzo fajnie mi się nagrywało pierwszy sezon tej serii. Wiadomo, że ze sam nagrywałem to wtedy. Było też fajnie. To będzie widzę jeszcze lepiej, wiadomo, że jak ktoś nagrywa, znaczy załóżmy, co ja mówię. Jak z kimś się nagrywa jakąś serię, to wiadomo, że jest fajnie, więc no. Mam nadzieję, że się oczywiście spodoba. Pamiętajcie, na 400 widzów jest specjal, więc no. Więc lecimy dalej z kastenkami.
Sam go uszczypnij. Boisz się. Wcale, że nie. To go uszczypnij. Mrugnął. Co? Znowu mrugnął. A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
Dobra widzowie, jesteśmy w tym miejscu. Oczywiście poszukujemy naszego Kalisza, bo zgubiłem go widzowie podczas przejażdżki innej, więc trzeba go widzowie znaleźć. No, mamy ten nasz Harran, wiadomo. Naprawdę jestem niezwłocznie ciekawy, jak ta seria się sprawdzi, bo bez kitu chciałem nagrać to i w końcu się udało. Mamy widzowie radio tutaj jakieś. Do końca też nie pamiętam, jak ktoś grało, bo teraz miałem dużą przerwę, to było chyba 2022 rok, jak nagrywałem gdzieś chyba przed wakacjami jeszcze, więc no, nie pamiętam. Ale dobra.
Śpisz przez 3 dni jak zabity, a potem...
Czekajcie widzę chwilę.
Okej, starczy już żartów. Pokój 190. Szef powie ci resztę.
Dobra, spoko.
Co znaczy 31?
Pytaj szefa.
No dobra. Idę do tego szefa, kurde. Nie wiem, kim ten szef jeszcze jest, ale idziemy widzę do niego. Idziemy do tego szefa. No po prostu też nie pamiętam do końca tych wszystkich, tej całej gry, więc wiadomo, to jest dla mnie nowość.
31. To twój numer.
No zajebiście.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś 31. zarażonym. Ja jestem 18. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zabiegacz martwy.
To sobie tak gadałem takiego altaba, bo chciałem też zobaczyć, czy dobrze słychać.
31 zarażonych, a zostało tylko 7.
Cicho. Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Omnia.
Co powiedziałeś, śmieciu, odszczekasz? No, masz szczęście.
A ty to?
Crane. 31.
A, tak. Jak twoja głowa?
Głowa?
Łapię. Słuchaj, póki szef nie powie, nie mam cię na liście. Leć więc z nim pogadać, żeby coś zacząć działać. A teraz wybacz, ale...
Spoko. Gdzie jest ten szef? Nie pamiętam. 190 piętro. To widzowie jest... Nie mogę biegać jeszcze, szkoda. To jest chyba tutaj. No propos.
Szukam szefa. Jest w środku?
Kim ty w ogóle kurwa jesteś?
A, to ty jesteś 31. Wchodź.
No dobra. Wchodzimy. Zamknijmy drzwi za sobą oczywiście.
Okej, jest i szef, widzowie. No i to się wycisza podczas kastonek.
Hej, szukam... Ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
A przydałoby się trochę.
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę je odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair. Nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se. Ten gość, co mówiłem? Siedzi na 13. piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem.
Okej, widzowie.
Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
No dobra. To w takim razie, widzowie, lecimy do... Teraz chyba... Gdzie musimy iść?
Nie jestem leniem.
13 piętro.
Boże, daj już spokój.
W ogóle muszę sobie tę grę jeszcze podgłośnić. Czekajcie, kurde, tyle będzie cięć, bo kurde, coś mi tu nie pasuje.
A ty gdzie się wybierasz?
Na 13. piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
13. Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Dobra, no tak, musi, oczywiście, że musi. Lecimy na 13 piętro. Oczywiście piszcie jakieś komentarze miłe mi, oczywiście dajcie znać, jak wam się podoba odcinki, jak się podobały, jak będą się podobała oczywiście seria. Dajcie wszystko znać w komentarzach, tam na dole.
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od 70 godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
Dobra, widzowie. Musimy naszemu pomóc oczywiście ziomkowi. Gdzie on jest?
Hello there.
Zombie śmieć. Jeb, frajera. Pierwszy zombie. Po dłuższym oczywiście czasie. Po dłuższej przerwie. Trzeba się go jeszcze skopać. Dobra. A teraz tak. Pomóż calemu, okej?
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był mój brat.
No tak było. Nie zmyślam.
Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane. Jestem na 13. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. 31. Polazłeś po Marka? Czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Oczywiście, mordo.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
To jest widzowie na dole? Myślałem, że to jest na górze. To widziałem, myślałem, że to jest na górze. Też tak będę trochę zacinał się, jak będę mówił, bo to wiecie, jest duży hype na tą serię. Bardzo chciałem tą serię nagrać, jak mówiłem wcześniej. I w końcu to wyszło, wynikło. Więc pamiętajcie o komentarzach, łapce w górę, że wam się podobał odcinek. I o sobie dzwonem koniecznie, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. Po więcej odcinków i ogólnie po wszystko warto po prostu i tyle.
Leż spokojnie. Chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Dobra, widzowie. Lecimy, słuchajcie, w ogóle słuchać, tak, musiałem się upewnić. Lecimy. Znajdź gaz alkoholu, zrobić apteczkę, to widzę, znamy oczywiście. Lecimy. Gaza. I alkohol. Mamy puszkę. Puszkę Pandory. Gazę oczywiście. No to muszę wszystko dobrze, widzę, zlutować. O, jakieś pranie fajne. To nie ma tak, wiecie, że po prostu wezmę itemy, gazę. O właśnie, proszę bardzo, elektronika jeszcze, bym ominął. Wiecie, znajdę gaz, alkohol. Co za dźwięk. I to widzę koniec, no nie no, muszę coś jeszcze tutaj znaleźć ciekawego. To jeszcze widzę, może będzie jest. Super, taśma klejąca. Jakieś drzwi.
Co to? Coś tam jest. To jest zamknięte, widzę, coś tam jest. No super. Gwoździe, no i lodóweczka. Uwaga. No i alkoholik. Super, mamy wszystko.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
O, kabel ominął. No to wiadomo. Lecimy. Apteczka. Daj do Marka, stary.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
Teraz widzowie, mamy to.
Dobra robota, 31. Cicha woda, cicha woda.
A ty co, mogłeś wcześniej tu kurde przyjść, frajerze, a nie teraz, kurde.
Hej, 31. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Dobra, widzowie, wchodzimy do Rahima. Znaczy wchodzimy, idziemy w sumie. Do Rahimka naszego. Dobra, Rahim, gdzie on był, widzowie? Pomóc Rahimu, to w ogóle są ziomki już, okej. Ciekawe, czemu ten chłop wcześniej ze mną nie wszedł na te, kurde, 13 tam, które to było piętro. Tylko musiałem, widzowie, sam wchodzić. Masakra. Dobra, to w ogóle chyba jest... To pani od wieży? Jade? Ona ma na imię? To nas ratowała, widzowie. The Scorpion Aldema, ona w ogóle chyba jakoś walczy, nie wiem, nie widziałem tego wcześniej. A dobra, idziemy.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jade, prawda?
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
No okej, widzowie. Ciekawe, ja muszę tą grę, widzowie, trochę jeszcze podgłośnić, bo to masakra, nie? Po prostu jest jakaś masakra z tym. Mowa oczywiście trochę, może to. Raz. To tak może niech będzie, o tak. Tak. O. Dobra, git. Rahim.
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer 194.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
No dobra. Lecimy w takim razie po ciuchy. Jeb, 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 jeb. Skryteczka. To jest twoja skrytka, możesz tu zmieniać stroje, a także przechowywać dowolne przedmioty, gdy uzyskasz wyższy poziom przetrwania, otrzymasz dostęp do nowych strojów. Okej, mamy pierwszy strój czyste ubranie, nawet to takie zwykłe, tak? Żółte ubranko. Ładne.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening.
Gdzie?
Idź na górę.
O.
Już masz niedaleko.
Bedroom. Idziemy na trening w takim razie.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko. Hej, na co czekasz?
Dobra.
Chodź no tu.
Lecimy. Tutaj parkour, lecimy, przytrzymaj spację, aby skoczyć, no to wiem, widzę, to wszystko wiem. Graliśmy oczywiście w to, tylko bardzo dawno. Ale no wiadomo, że pod spacją to akurat nie jest dla mnie nic nowego.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Dobra, zamknij pysk już. Super. No fajny widok. No widzę, będzie znowu napierdalanka z zombiakami, oczywiście jak wyjdziemy na zewnątrz. Ciekawe, gdzie w ogóle ten Kalisz się ukrył, bo rozdzieliliśmy, widzowie, się ostatnio z Kaliszem, no niestety nie wiem, gdzie on w ogóle jest. Trzeba go poszukać, mam nadzieję, że jeszcze w mieście się ukrywa. Albo nie, na moście może nie, no, musimy go poszukać. Lecimy. Rozmawiamy z Rahimem.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabiję się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz.
A moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z siebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Dobra, widzowie, lecimy na ten dół, masakra z tym kurde Rahimem. Dawaj. Aha! Skok!
Bożeż w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Dobrze, Rahim. Nie problemu. Lecimy.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Teraz tu. Dobra. Zablokowane, okej.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
Dobra, dawaj, biegnij. Okej.
Nieźle. Jak na nuba.
Co mnie chłop jeszcze wyzywa, no nie, no Rahim, zaraz się pogniewam. Znaczy, ja bez kitu, nie? Już mnie kurde frajerze wyzywał jeszcze, no.
Dobra, właź na rusztowanie.
To ja jestem, kurde.
I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
W dupę z tą siatką. To ja jestem, kurde.
To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij.
O Boże.
Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz 10 minut.
Możesz powiedzieć, czy nie, Rahim? Mogę. Mówię, że ten. Że Crane jest oczywiście z oddziału, wiadomo, tego naszego fajnego, wyćwiczonego, więc ja mi nie musi mówić, kurde, jakiś Rahim, jak mam skakać, tak?
Dobrze.
Lecimy.
Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Okej, mam tu wejść. Aha, okej, zauważyłem te belki, widzę, po tej stronie. To trzeba, widzę, tak się po prostu podciągnąć. Na tej belce. Dobra. Skok!
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Kurwa.
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Dzięki, Rahim, dzięki. Mówiłem, że Crane jest wyćwiczony, ale Crane też ogólnie jest wyćwiczony, bo on jest z tego działu, wiecie. Jak to jest zna historię Crane'a z Dying Lighta. Kurwa mazie!
Co się ze mną dzieje?
Zaraz umrę jeszcze.
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Fajnie, że miałem atak, fajnie, że miałem atak, naprawdę zajebiście. Tutaj Rahim atak. Dobra, już, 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 spokojnie. Ja nie mogę się, kurde. Żem wystraszył tego, nie? Siema, Rahim. Mogę z tą gadać, stary, już?
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzy. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
No dobra, to chodźmy do kwatermistrza. W takim razie. Zjedź windą na parter. I za widzę, zakończymy sobie odcinek w tym pierwszym, oczywiście. Tutaj w prologu takim, zakończymy sobie tu odcinek. Jak pogadamy z kwatermistrzem. I później widzowie dalej lecimy, nie? Nie wiem, ten Kalisz się ukrywa, widzowie, to jest jakaś masakra. Trzeba go znaleźć bez kitu.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor
Czy muszę iść najpierw do kwatermistrza? O, widzowie, widzimy pierwszego zombiaka. Patrzcie, tam co chodzi. I skrzynka jakąś. Dobra. Kwatermistrz. O, dziennik bojowy i kwatermistrz.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie. A właśnie. Mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy. <laughs>
No zajebiście. A my zardzewiały klucz jakiś nastawny. Apteczka, części i wytrych, zajebiście. Czyli onego stołu jeszcze ma na mnie. Super. Co w ogóle, okej, my tu to rzeczy mamy, zajebiście, plany, okej. No to widzowie co?
Super. Tu nie ma jeszcze, nie ma nic? Nie ma. Dobra, widzowie. To co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Oczywiście, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Ten pierwszy z tego pół prologu oczywiście. No i co? W następnym odcinku będziemy poszukiwać dalej Kalisza. Mam nadzieję, że go znajdziemy zaraz, bo wychodzimy w końcu chyba na zewnątrz, bo trzeba do Zira iść, do tego doktora, chyba to był doktor, nie pamiętam. Ale no to już widzowie w następnym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. No i co? Siema.